Był sobie raz... Nie, dzieci. Był sobie raz kawałek drzewa. Nie było to szlachetne drzewo, ale zwykły kawał pniaka, jaki zimą wrzuca się do pieców i kominków w celu wzniecenia ognia i ogrzania izby. Poznajecie? Tak zaczyna się bajka o Pinokiu. A mówię o tym nie przez przypadek, bo dzisiaj witam Was, moi drodzy, na deskach Teatru Pinokio w Łodzi. Nie tak dawno temu, gdzieś pomiędzy górami a lasami, tak pośrodku Polski, było sobie miasto Łódź, a w nim teatr. Teatr Pinokio. Nie jest jednak to zwyczajny teatr, a miejsce, gdzie baśnie i bajki ożywają, a młodzież i dzieciaki mogą doświadczyć najróżniejszych opowieści. Na przykład o Księdze Dżungli, Bandzie Czarnej Frote czy Bolku i Lolku. To tutaj opowieści budzą się do życia, a postaci z bajek wywołują uśmiech na twarzach dzieciaków. A dzięki funduszom europejskim Teatr Pinokio zyskał nie jedną, a dwie sceny. Jedna pomieści pięćdziesięciu ośmiu, a druga aż stu czterdziestu ośmiu widzów. Można grać spektakle w tym samym czasie na dwóch scenach. Znajdujemy się w wyjątkowym miejscu. Pokój, spokój. To przestrzeń dostępna i przyjazna dla osób z wrażliwością na nadmiar bodźców czy neuroróżnorodnych. A co więcej, w jej projektowaniu brały udział same dzieciaki. Morska tapeta, piasek z muszlami, łóżko z pluszakami i mięciutkimi poduszkami. Wszystko to służy relaksowi i uspokojeniu myśli. Skoro już tu jesteśmy, zajrzyjmy za kulisy. Chyba każdy z nas jest ciekawy, jak one wyglądają. Teatr Pinokio w Łodzi zaprasza do wyjątkowego miejsca, czyli Pinoteki. To galeria możliwości, miejsce, które kształtuje wyobraźnię. Organizowane są tutaj warsztaty dla najmłodszych, nieco starszych i rodziców ze swoimi pociechami. Na przykład zajęcia ruchowe, inspirowane literaturą dziecięcą, czy bliskościowe zajęcia, podczas których angażowane są wszystkie zmysły do pracy. Organizowane są też tutaj zajęcia dla osób z niepełnosprawnością i w spektrum autyzmu.
Teatr Pinokio kształci talenty. Ten mural namalowali młodzi ludzie podczas tutejszych warsztatów. Tematem przewodnim było moje bezpieczne miejsce. Teatr Pinokio znajduje się w Wigencji, po fabrycznych budynkach o wyjątkowym klimacie. Sam budynek został odnowiony, rozbudowany i przebudowany przy wsparciu funduszy europejskich. A to wszystko na cele rozwoju kultury w województwie łódzkim. I wtedy sen się skończył. Pinokio obudził się z szeroko otwartymi oczami. Wyobraźcie sobie jego zdziwienie, gdy okazało się, że nie jest już drewnianą lalką, a zwykłym chłopcem jak wszyscy inni. I tak jak ziścił się sen Pinokia o byciu prawdziwym chłopcem, tak ziściło się marzenie o miejscu, gdzie najmłodsi mogą obcować z kulturą na najwyższym poziomie. Zapraszam do Teatru Pinokio w Łodzi. Kto wie, może któregoś dnia też zobaczycie mnie na którejś z tutejszych scen. Tymczasem żegnam się ja, Pacyna, cześć!